Kiedy przyjechałeś?
Wczoraj.
Mamy bardzo dużo czasu. Pójdziemy jutro do moich rodziców. Włożysz mundur. Ojciec to uwielbia. Mama zrobiła pyszne ciasto. Z jabłkami. Przygotuj się, żołnierzu. Na rozmowę z moim bratem. Będzie chciał wszystko wiedzieć o Rosji.
Obawiam się, że nie... Że nie spodoba mu się to, co, co mam do powiedzenia, wiesz? Nikomu się nie podoba.
Co? Posłuchaj, pojedźmy jutro do Schreiberhau. Co? No jest piękna pogoda. Weźmiemy sprzęt, w gronie starych znajomych wejdziemy na szczyt. No, co ty na to?
Wierzysz, że on zmartwychwstał?
Pauli, jutro do... Jadę do Breslau. Mam tam spotkanie na Wydziale Teologicznym. Pojedź ze mną. Pamiętają cię tam. No przecież możesz studiować, tak jak chciał pastor, nie pamiętasz?
Wierzysz w sąd ostateczny?
Możesz mieć więcej. Co tam Neue Scheibe? Możesz mieć więcej, dużo więcej, Paul.
Wierzysz w Boga?
Oddaj pistolet. Wygłupiaj się. Dobra, jedź do Rosji na front. Zaciśnij zęby! Wytrzymaj jeszcze rok.